Siemanko, ja jestem Zenek, a to jest Duelyst. W tym odcineczku będę chciał wam ponownie pokazać jeden pojedynek talią Magmaru, którą ostatnio sobie złożyłem. To nie jest najdroższa talia, jaką <laughs> można złożyć pewnie, ale jest dość skuteczna. Myślę, że spokojnie można nią wbić do tego golda, tą 10. rangę. Nie jest może, nie ma ona tak wysokiego win ratio jak ten Leonar, którego wrzuciłem jako pierwszy. Czyli ten heal and kill, tak go nazwałem powiedzmy. No jest tu mniej epików, więc talia troszeczkę, można powiedzieć, ma troszkę gorszą skuteczność, ale no tak jak powiedziałem przed chwilą, spokojnie można nią wbić 10. rangę. Nawet w tym goldzie parę razy udało mi się nią wygrać, więc no myślę, że daje radę, więc warto ją przedstawić dlatego. Okej, co my tutaj mamy? Dwa razy Greater Fortitude, czyli buffowanie stwora 2 na 2, dajemy mu dwa razy Dire Tide Frenzy. No niech będzie, że Frenzy po prostu dwa razy, czyli nasz stronnik dostaje Frenzy plus 1 do ataku, <clears throat> trzy razy Healing Mystic, trzy razy Jaxi, Natural Selection dwa razy, Young Silitar trzy razy, dwa razy Crossbones, trzy razy Primordial Gather, Tygrys trzy razy, dwa razy Wings of Paradise. Ale myślę, że spokojnie można by nawet trzy wrzucić, tylko szczerze mówiąc nie mam pojęcia, za co go tutaj umieścić, co wymienić. Nie, no to niech będą te dwie sztuki, chociaż jak ktoś chce, to może wrzucić trzy, bo to jest naprawdę niezły stworek, zwłaszcza że jest latający, więc może się poruszać po całym polu bitwy, no i ta jego pasywka jest naprawdę też mocarna. Świetnie się kombi z tymi wszystkimi czarami buffującymi jego atak, czy też po prostu z czarami buffującymi innych stronników, zwłaszcza z tym Frenzy. Damy mu plus 1 do ataku, odrzucimy kartę, to będzie miał 5, 6 ataku i tak naprawdę Frenzy, no to jednostka zatrzymany z takim atakiem to jest po prostu mistrzostwo świata moim zdaniem. Dalej mamy Earth Sphere, jakiś heal dla naszego bohatera. Nie jest to może tak dobry heal jak heal Lionerów, ale też daje radę za 4 many, no dość drogi, za 4 many leczy 8 punktów zdrowia naszego generała. Tylko generała, nie można tym leczyć minionów. Dalej mamy 3 razy Emeralda, 2 razy Frostbone Naga. Ostatnio po prostu uwielbiam te jednostki. Veteran Silitar 3 razy, 2 razy Dancing Blades, raz Keeper of the Veil, no i raz Makaronowa Bestia. Tutaj szczerze mówiąc nie wiem, co jest tak naprawdę lepsze, czy Keeper of the Veil, czy ta Makaronowa Bestia. Można by jedno usunąć i dodać drugie, tak naprawdę, ale no w sumie jedno i drugie jest tak naprawdę tak samo dobre. To ma Frenzy i Rush, a to z kolei przyzywa nam randomową jednostkę, która zginęła podczas walki, więc no Nie ma może rushu ani ten, ale zawsze może nam coś ciekawego przyzwać na pole bitwy, coś, co po prostu zginęło w tym pojedyneczku. Dobra, to widzimy się za moment. Pokażę wam powtóreczkę, bo mam też naprawdę zacną walkę, dość długą, więc pokażę wam powtórkę, walki, jaką rozegrałem jakiś czas temu, grając tą talią. Także widzimy się za moment. Okej, to lecimy. Powtórencja naprawdę fajnego pojedynku. Tym razem naparzałem się z Abyssian. Zaczynam jako drugi. A to koleś był z Silvera, o lol. Musiał mieć dobre win ratio chyba. Bo ten system dobierania graczy właśnie chyba tak działa, że jak ktoś ma dobre win ratio, to później zaczyna dobierać z wyższej ligi, powiedzmy. Nie wiem, czy to jest liga w sumie, no. Po prostu z wyższych miejsc w rankingu graczy. Albo koleś praktycznie miał może jeden poziom do tego, żeby awansować do złota, więc pewnie też, to ja też mam takie pojedynki. Jak jestem blisko już tego, blisko tego złota, jeszcze kwitnę w silverze. Koleś gra talię na mechach, tak jak widać raczej. Więc pewnie zobaczymy tu Mechazorda i tak dalej. Będzie ciekawie. W sumie mechę i kurczę Abyssian. Trochę ciekawa sprawa. Jeszcze Abyssal Juggernaut. Okidoki. Dobra. Jest moja Jaxi odpalona, <clears throat> znaczy w sumie mini Jaxi, którą będzie można jakoś buffować. No te jednostki świetnie się sprawdzają moim zdaniem w tej talii właśnie Magmarów, ponieważ Magmar ma sporo fajnych zaklęć, które potrafią buffować innych stronników, no i te buffy rzucane na to mini Jaxi potrafią po prostu robić grę i to strasznie. W ogóle mini Jaxi potrafi zrobić grę tak naprawdę. Niby taka śmieszna jednostka 1 na 1, ale ten strzelec, no strzelcy są OP po prostu w tej grze. Nie ma co po prostu tutaj ukrywać. Są bardzo silni. Zwłaszcza jak są tak daleko i przeciwnik nie ma szansy do nich dojść. Okej, Abyssal porobił mi tutaj mojego Emeralda, więc pod nim pojawił się Shadow Creep. Tak działa pasywka Abyssal Juggernaut, jakby ktoś nie wiedział. W momencie, gdy zabija stronnika, to na miejscu jego zgonu, że tak powiem, pojawia się Shadow Creep. Czyli to takie kolce, które zadają damage przeciwnikowi na początku jego tury, jeżeli stanie w takim miejscu.
I co my tutaj dalej mamy? Za 5 many można by coś zagrać. On same krapiszcza pozagrywał oczywiście, jak to Abyssian spamuje jakimiś słabymi stronnikami. No nie mamy żadnego AOE specjalnie. Nie mam też 6 many, żeby zagrać makaronową bestię. Nie mam też żadnego stronnika przy życiu. Znaczy oprócz tej mini Jaxi. Tak bym mógł wejść tutaj, dać mu na przykład Frenzy i byłoby zabawnie. Bo by to wszystko zginęło tak naprawdę. <clears throat> No mam 5. Właśnie, można by zagrać coś takiego tutaj. Medyka, żeby on mnie nie zabił. Mini Jaxi i jeszcze jednego medyka. No i git. Gorzej, jeżeli on w następnej turze odpali jakąś dopałkę i te wszystkie stworki sobie zbafuje. To troszkę będzie problem. No ale zobaczymy, co on zrobi. Dwa razy Abyssal Crawler, który po zgonie tworzy nam kolejny Shadow Creep. No nie ma dopałki do ataku, więc miałem troszkę farta, bo tutaj mógłbym dostać troszkę wpierdziel od tych wszystkich kurczę słabiaków takich. Teoretycznie słabiaków, ale zawsze można ich zbuffować. Dając im jakieś tam plus 2 do ataku choćby z zaklęcia. Albo więcej. Okej, Primus Mist. No takie klasyczne agro na Abyssian. No dobra, to co ja mogę zrobić? Można by makaronową bestię tutaj wrzucić. Byłoby zabawnie. Albo tak, tego porobić. No zrąbałem chyba. Generał zostanie na szałą facjatę. No dobra, nie wyszło najgorzej. Tak czy siak wszystko mu porobię. Elegancko. W sumie może dobrze, że zagrałem ją tutaj. Okej, makaronowa bestia zrobiła swoje. No 8 damage plus 100 na jednostek zabiła, więc jest zabawnie. Królewska przyzywa nam Emeralda, więc się troszkę healnie. Jakiś kurczę Gloom Chaser i Wratling. Okidonki. Wratlinga sobie strzelimy. Tymi dwoma doktorkami można porobić Emeralda. Sam raz. No i 7 many. No i co tu za 7 zagrać? Można by zagrać Emeralda, healnąć się za 4 i za trójkę zagrać Wings of Paradise. Właśnie tutaj, tak żeby nam koleś przypadkiem czymś tego nie zabił zbyt szybko. Zawsze można stargetować jakimś zaklęciem, ale pytanie, czy ma je na ręce.
Okej, Abyssal Crawler kolejny. Znowu mech. Pytanie, czy nie pamiętam, czy udało mu się w tej walce przyzwać tego Mechazorda. To jest chyba trzeci mech, więc to będzie jakieś 60%. No i to jest ciekawe, kurczę blade. Reaper of the Nine Moons. Latający Dying Wish: summon a random minion from the opponent's deck on this space. Więc ciekawa karta, za piątkę dobre statystyki ma nawet. No i ta pasywka, ten Dying Wish w sumie jest OP i to jeszcze jest latające. Oh my god, no nie ma co się dziwić, że to jest epic. Ja bym w sumie nawet dał temu legendę, bo to <laughs> naprawdę mocarne. Okej, ja zagrywam chyba... Co ja zagrałem? Ten Frenzy chyba dokładnie, więc mamy szeroki atak. Teraz jak odrzucę kartę, to on dostanie jeszcze plus 2 do ataku, to będzie miał 6 punktów ataku ten Wings of Paradise. Więc no będzie mocarz z niego. Będzie z niego mocarz. Okej, odrzucie. Będzie miał 8, aha, jeszcze coś na nim zagrałem. No dobra, to ma 8 ataków. No i git. <laughs> Dźwiękniemy generałowi oczywiście. Zostaje 11 HP. Coś takiego. No i heja. Zobaczymy tylko, co on zrobi z tym Reaperem. Nie pamiętam, co on tam dokładnie wykombinował. Jeszcze mam 5 many, szczerze mówiąc, jeszcze coś mogę zagrać. Myślę, że no Nagi nie ma co grać, bo musiałbym ją tutaj zagrać. Tak zagrałem Nagę? No okej. Nie wiem, czemu Nagę zagrałem. Troszkę ryzyko, znaczy ona zginie w następnej turze, on nawet nie musi nic robić. Pytanie, czy on coś zrobił z tą Nagą, czy nie. Nie wiem czemu. To teraz bym wybrał chyba raczej tego Slitara weterana. Zagrał go gdzieś tu. Albo tutaj. No tak czy siak Lily ma 8. 8 hapsów, zagrywam Shadow Nowe. Będzie 6 damage. No ja wyłapię 6, Wings of Paradise zginie, Frostbone Naga też ginie. Zostaje tylko z Emeraldem. Okej, no on ją atakuje po to, żeby coś sobie przyzwać. Dostał tygrysa. No, nie jest to może jakiś OP. Karciocha, bo ma trochę silniejszą tu kartę, no ale zawsze ma tygrysa darmowego, który ma jeszcze rush do wykorzystania. Więc szybki atak wykorzystany. Wszystko ginie. On ma 8 hapsów, ja mam 19. No zwijam się z tego Shadow Creepa na stówę. Bo to było wymienić kartę, najpierw może byłby jakiś buff. No okej, dwa razy weteran. Jest buff nawet, ale jako drugi, więc pewnie najpierw dostałbym tego weterana, więc miałbym trzech. Trzy razy weterana na łapie.
Okej, on się healnie, ma 11 hapsów, ja mam 19, no jakaś ta giereczka robi się wyrównana, powiedzmy. Jaxi, Wings of Mechazord. Pytanie, czy może, czy dostanie już tego Mechazorda? Nie, jeszcze nie. Okej, zabijemy mu tego typka, żeby mi tutaj mini Jaxi nie zrobił zbyt szybko. Bo za trójkę można by zagrać tego Gazera w tym miejscu, zbuffować Jaxi i byłoby cool. No byłaby 3 na 3. Całkiem spoko opcja. Mi się wydaje. No i za trójeczkę Gazera tutaj i tyle. Chyba. No bingo. Okej, tylko co, na face'a czy... A no, koleś poddał grę. <laughs> No, więc taka powiedzmy rozpraweczka z kolesiem, dość zabawna. Koleś był z Silvera, to może miał jakiś taki kiepski deck albo coś, no. Cholera wie. Tak czy siak ta talia, no tak mówię, nie jest to może tak dobra talia ten Magmar jak ten Lyonar mój, który tam ostatnio złożyłem, ale daje radę i myślę, że spokojnie 10. rangę można nim wbić. No tym Lyonarem można się spokojnie pokusić o jakiś diament, czyli piątą rangę, a tutaj można tak powiedzmy do 10. rangi spokojnie dojechać. Można nawet ta talia spokojnie obejdzie się bez tego keepera, bez keepera i bez makaronowej bestii. Chociaż makaronowa bestia no jest dość dobra, bo ma rush, no i te frenzy. No ale jeżeli ktoś tego albo tego nie ma, albo tych dwóch nie ma stronników, to tak naprawdę można grać tą talią bez nich i też będzie całkiem spoko. Tak naprawdę są tu praktycznie same commony, może parę uncommonów i to tak naprawdę tyle, więc bardzo tania talia, a bardzo dobra, tak mi się wydaje. No, grałem nią dość dużo i win rate jest przyzwoity, powiedzmy jakieś 60, może 70%. No nie, 70 to może przesada, 65 to pewnie max, to można by ją wycisnąć, ale to jest tak dobre win ratio. Dobra, to ja kończę. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!